Cześć wszystkim! Dziś zaprezentujemy Wam nowość od Amazon. Kindle 11 generacji, wersja z 2024 roku. Miłego oglądania! Tak prezentuje się opakowanie. A co znajdziemy w środku? Czytnik Kindle, instrukcję obsługi oraz kabel USB-C. Tak prezentuje się cała zawartość opakowania. Przejdźmy teraz do specyfikacji samego czytnika. Amazon Kindle posiada ekran o przekątnej 6 cali, a jego wymiary prezentują się następująco. Tak prezentuje się czytnik od Amazon. Dostępny jest w dwóch kolorach, czarny oraz matcha, czyli zielony. Przy dolnej krawędzi znajdziemy port USB-C oraz przycisk uruchamiający. Rozdzielczość wynosi 300 ppi. Pamięć wewnętrzna wynosi 16 GB. Według danych producenta jedno naładowanie wystarcza na nawet 6 tygodni przy odpowiednich ustawieniach czytnika. Formaty obsługiwane przez ten czytnik znajdziecie teraz na ekranie. Przejdźmy do dostępnych możliwości podczas czytania. Aby sprawdzić znaczenie danego słowa, wystarczy nacisnąć na nie, a czytnik pokaże definicję z Wikipedii. Możemy także wyróżniać wybrane słowa lub dodawać własne komentarze, co ułatwia zaznaczanie kluczowych informacji i sporządzanie notatek bezpośrednio w wybranych fragmentach książki. Wszystkie notatki i zaznaczenia zapisują się w jednym miejscu, przez co łatwiej nam do nich wrócić. Kindle pozwala na dostosowanie wielkości i stylu czcionek, a także regulację interlinii i marginesów, zapewniając komfort czytania. Wielkość czcionki możemy zmienić gestem rozsuwania i zsuwania palców. Przejdźmy teraz do podświetlenia. Kindle posiada podświetlenie ekranu, bez możliwości zmiany barwy. Tak prezentuje się przy włączonym świetle. Natomiast tak przy wyłączonym. Czytnik posiada tryb ciemny, który sprawdzi się przy wieczornym czytaniu. Dodatkowo znajdziemy w nim przeglądarkę internetową, dzięki której będziemy mogli czytać ulubione gazety online.
Czytnik nie posiada polskiej wersji językowej. Wbudowany system nie umożliwia pobierania zewnętrznych aplikacji. Warto wspomnieć, że czytnik posiada Bluetooth oraz Wi-Fi. Czytnik Amazon Kindle 11 generacji, wersja 2024 roku na stronie producenta dostępny jest już od 519 zł oraz 99 groszy. Co sądzicie o tym czytniku? Dajcie znać w komentarzach. Zapraszamy Was również na nasze pozostałe media społecznościowe. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Jeżeli chcecie kupić czytnik i macie jakieś pytania, śmiało piszcie. Postaramy się Wam pomóc. Jeżeli interesują Was czytniki e-book oraz e-notatniki, zasubskrybujcie nasz kanał. Bardzo dziękujemy. Do zobaczenia, do usłyszenia.